Gdyby istniała lista top dziesięć inwestorskich pomyłek wszechczasów, to ten błąd byłby na pierwszym miejscu i to z ogromną przewagą. Widzicie, że jest jakaś spółka, rośnie jak szalona, kurs idzie w górę dzień po dniu, YouTube, TikTok pełne są analiz z tytułami, czy to dopiero początek wzrostów, a ty siedzisz i myślisz sobie, no nie, znowu przegapię okazję. I w tym momencie pojawia się najgorszy możliwy impuls. Strach przed byciem poza rynkiem, czyli słynne FOMO. Kupujesz, bo boisz się, że inni zarobią, a ty zostaniesz z tyłu. Rynek ma oczywiście to do siebie, że kiedy większość zaczyna kupować, to zazwyczaj właśnie kończy się impreza. W inwestowaniu jest identycznie. Największe zyski nie powstają wtedy, gdy wszyscy się ekscytują, tylko wtedy, gdy nikt się już nie interesuje daną spółką. Gdy w mediach jest cisza, gdy nikt o niej nie mówi, wtedy właśnie rodzą się najlepsze okazje. Kupowanie czegoś, bo coś rośnie, to myślenie krótkoterminowe i najczęściej kończy się tym, że ktoś wchodzi na szczycie, a potem patrzy, jak kurs zjeżdża trzydzieści procent w dół. Dlatego jeśli rośnie coś jak szalone, to zanim klikniesz kup, zadaj sobie jedno pytanie. Czy kupiłbyś to samo, gdyby cena była o dwadzieścia procent niższa? Jeśli nie, to znak, że nie inwestujesz, tylko próbujesz zgadnąć, co robi tłum. A tłum na rynku rzadko ma rację.